Hej, ja jestem Fray, to jest następne nagranie z serii Zagrajmy w Mass Effect trzy. Zmieniłem, e, zmieniłem klasę z, a, z tego, jak to tam, z, ze, ze szturmowca na, um, na adepta, który oczywiście różni się tym, że używa o wiele więcej biotyki niż jego kolega, który głównie, e, głównie biega, stara się zadawać obrażenia, jak tak na szturmowca przystało, mianowicie, o, o fuck, za osłonę, e, mianowicie korzystając z karabinów. Nie ogarnąłem, że władowałem się tuż pod wieżyczkę. Na szczęście już po wieżyczce. Jak się gra adeptem? Z deka inaczej. Ja rozwinąłem sobie tworzenie tych takich czarnych dziur w powietrzu. Może zaprezentuję. To jest takie coś, co jest taką sferą, która przyciąga przeciwnika do góry. Jest, jest bardzo, bardzo spoko, spoko umiejętnością. A także najzwyczajniejszym w świecie atakiem, można by rzec, um, można by rzec jakimś nawet, nie wiem, magicznym. Um, nie, po prostu um, operuję na dwóch, na dwóch klawiszach. Jest to, jest to właśnie ta dziura, którą można poderwać przeciwników do góry oraz, e, oraz atak czysto destrukcyjny. Nie wiem, bo się władowałem, czy tak, to już jest fala, fala szósta, więc, e, więc tylko chwilę sobie pogram z, z tymi, z tymi ludźmi. E, kurde, nad tym Mass Effectem spędziłem już serio dobrych, dobrych kilka, kilka, na, nie, jeszcze nie kilkanaście, ale naprawdę sporo czasu. E, I kurde, jest to, jest to gra, którą, no bez kitu, po prostu najzwyczajniej w świecie zamierzam sobie kupić i w nią regularnie ciąć. Właśnie, właściwie e, w trybie solowym nie posunąłem się naprzód ani o, ani o sekundę, ale, e, ale przełom nastąpił w trybie multiplayer, gdzie już mam, już mam trochę broni, chociaż dopiero testowałem dwie klasy, Adept jest drugą. Tak, i gra wygląda tak, że się właśnie próbuje, próbuje tą biotyką coś działać. Ja latam tylko z jedną bronią, mianowicie z ciężkim pistoletem, czego powodem jest to, że im mniejszą wagę przy sobie nosimy, mniejszą wagę broni, tym możemy, tym jest zwiększona regeneracja naszych umiejętności specjalnych. W moim przypadku otrzymałem bonus aż sto osiemdziesiąt procent.
No co jest oczywiście, co pozwala mi właściwie używać tych umiejętności na okrągło. Tylko teraz trzeba się trzymać z daleka od tego shitu, bo to jest takie nieprzyjemne. To jest taki nieprzyjemny przeciwnik, który skacze, nie da się go właściwie za bardzo zabić, ale jest mnóstwo punktów, kiedy się to unicestwi, no bo najzwyczajniej na świecie jest to, jest to po prostu trudne. Jak widzicie, a, regeneracja moich umiejętności jest, jest na serio niezwykle, niezwykle hardkorowo wysokim poziomie, co zresztą, co zresztą um, mi się bardzo podoba, bo to jest właśnie dla mnie kwintesencja grania adeptem, używanie cały czas biotyki. Biotyki, żeby mówić poprawnie. Tak? Tak, która, która tam slaba od końca? Zresztą nieważne. A, ważne jest to, zaraz skończymy falę i nie jestem nawet pewien, czy będę starał się to jakoś, e, jakoś wz-, wzmacniać o nowe materiały, znaczy o nowe, o dodatkowe minuty. No bo nie wiem, czy jest sens. Chciałem wam po prostu pokazać tą klasę, powiedzieć, jak mi się nią gra. A, trochę powoli nudzi mnie, nudzą mnie te mapy, ale to jest, to jest chyba jasne, że a, deweloperzy chcieli coś zostawić. No tak, znowu się rozłożyłem tuż przy wieżyczce. O, no tak, coś mnie tam od boku, od boku zaatakowało, nie zauważyłem. Mam nadzieję, że ktoś mnie podniesie, no. Okej. Okej, udało się. No gdzie? Jak to gospodarz opu-? No więc czeka nas jednak, jednak trochę dłuższy materiał, ponieważ, ponieważ zresetowała nam się fala i zostałem w dwójkę z kimś. No tak, więc jeżeli zaraz się ktoś do nas nie dołączy, to na pewno najpewniej będziemy w czarnym dupsku. O fuck. No tak niestety jest, że... O shit. Próbowałem znaleźć osłonę, ale, ale nie udało mi się nigdzie, nigdzie wkleić. Jezu, jeszcze ona, ona mnie leczy. Czy tam on? Ej, na serio jestem pod wrażeniem tego, że... Tego, że grając w dwójkę cały czas się nie poddaję. Ale trzeba się, trzeba się trzymać razem, bo jak jedna osoba padnie, to druga sobie już na pewno nie poradzi sama. Tam jeszcze idzie ten wielki shit.
Na moją niekorzyść działa to, że mam tak mało... Że mam, e, że nie mam tej drugiej broni. Chociaż w sumie trzeba robić to, w czym się jest najlepszym. Ja tu bronię tego wejścia. O nie, tego nie mo- to się nie może rozstawić, bo jak się rozstawi, to koniec. Okej. Chyba się udało to ro- udało to rozwalić. No, ale wieżyczek nie można lekceważyć absolutnie, bo jak taka, jak taka machnie, to... O, tam dostałem na przykład jedną rakietę od... O Jezu, dobra. O. A, no tak, bo ona chyba... Albo on gra, gra szpiegiem i po prostu wali ze snajperki. Oj! Cholera. Ale wygląda na to, że nawet w dwójkę jesteśmy w stanie coś zadziałać. No jestem pełen podziwu tutaj dla towarzysza. Bo sytuacja była hardkorowo ciężka. Zresztą sami, widzi, sami widzicie, że w, no w dwójkę praktycznie, praktycznie nie ma gry. Znaczy nie, no oczywiście jest, ale jest tak cholernie ciężko. Dobra, lecę za nią, bo kto tam wie, co trzeba będzie zrobić. Okej. Gdzie dalej? A, no tak. I teraz to jest... To jest właśnie urok tego czego... O, ale na szczęście mam rakiety. Mam rakiety, może nawet to rozwalę. To gówno. Jak się dowiem, gdzie poszło. O fuck. No nie. I teraz tak, teraz moja towarzyszka padła. Jak jej nie podniosę, to... Cholera, ile tego tu jest! No, no dobra, trudno, trudno, widzieliście. Nie wiem, nie wiem jak tam mogłem dojść. No, no cóż, niestety, niestety, niestety się nie udało. No, ale... <laughs> Ale pokazałem wam... Pokazałem wam mniej więcej jak się gra, jak się gra adeptem, powiedziałem coś tam o, o, o plusach, minusów chyba nie znalazłem. No i jakieś tam drobne na koniec. <laughs> No tak. A, dobra. Dobra, dobra. No to, to, to dzięki, ja sobie, ja sobie będę grał dalej. A mam nadzieję, że jeszcze uda mi się szybko wrzucić później jakiś filmik o innej, innej klasie. Trzymajcie się, do zobaczenia.